Hej widzowie, to kolejny odcinek. E, Będę próbował y, wygrać z kimś na Centrum P V P. A jako że nie jestem aż taki dobry, to, to powinno być trudne. Zostawcie łapkę w górę, y, zostawcie łapkę w górę i suba, y, bo, więc, bo będzie mi miło. No i co? No i zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, jak już y, widzieliście, y, po prostu będę grał na box P V P. Nie na box P V P, Jezus, pomyliło mi się. Y, na Centrum P V P. No i dobra, no i będziemy grać na knock. I, y, i spróbuję kogoś y, zabić. Dobra. Ale tryhard, nie no. Tryharda nie ma. Dawaj, zrzucę go. Kurde, nie udało mi się. Dobra, dawaj, dawaj mieczem go. Ała. Dobra, jestem tam. Dobra, ale tylko... Dobra, budujemy się do góry. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zrzuci. W ogóle... O Jezu, musiałem sobie przestawić mikrofon. Prawie zginąłem przez to. Dobra. Dobra. Szybko. No nie! Water. Let's go. Nie! Nie! Naprawdę musiałem, musiałem trafić na, y, na taki teren, gdzie po prostu y, było czerwone. Proszę, nikt mnie nie zrzuci. Dobra, na tej wyso- na tej wysokości już nikt nie powinien mnie zrzucić, ale oczywiście, jak to ja chciałem y, być y, najgorszy, <laughs> najlepszy i mi się nie udało. Dobra, bu- No nie! Nie! Kursor mi zleciał z <laughs> bloku. Tyle mi wystarczy. No znowu? Dobra, będę się budował tak. Dobra, przynajmniej tutaj mi yy, nie zniknie blok.
Dobra, buduję się. Dobra, dawaj walkę. Na trzeciego! Na, na czwartego jednak. No chłopie, co ty próbujesz? Chłopie, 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 chłopie. Chłopie. Chłopie, dobra, będzie lisu. No kurde. Dobra, chcę kogoś zabić. Niby miałem asystę, ale asysta to nie jest to, co zabicie. No. Czy ty musisz? Czy ty musisz? Dziękuję. No. <laughs> No zostaw mnie. I tak zrobię watera. Ej, ale widzicie? Za każdym razem robię watera. Mam jakiegoś skilla przynajmniej. Gość nie będzie wyżej ode mnie i nam nie, nie skoczy. Dobra, ale ja już widzę. Dobra, let's, let's go, let's go. Dobra. Nie! Tak, water! Water. Co jest, ale ja mam skilla w watera. Muszę się podrapać. <laughs> Let's go. No nie. Nie! Water! Zabiłem go! Zabiłem go! Zabiłem go! Zabiłem go! Zleciał. Bo, y, y, bo zabudowałem, no i nie mógł się podbudować. Let's go. Na shifcie trzeba. Dobra, jesteśmy tutaj. Na górze. Tak naprawdę. Masz z tyłu bombę! Masz... Macie z tyłu bombę. Ty, ale water! Ale water, ale water. W ogóle nie wiem, po co są te duchy, które latają koło ludzi. Dobra, budujemy się na górę. Nikt nie powinien... Proszę. Proszę. Tak! <laughs> Dobra, wyszedłem z tej pułapki. Wyszedłem z tego zamachu na moje, na moje życie. Dobrze. No, no i mi się trafiło tak, że ktoś tutaj był, no i to zniknęło. Po... O! Ile T N T? Nie! O! Nie!
<laughs> Jestem głupkiem. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy. Dobra, klepa, nie! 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 Kurde, nie zrobiłem, bo nie wiem laga. No nie, czemu wszyscy mnie biją z miecza? To jest przecież knok. No, zostaw mnie. Nie. Zostaw. Zostaw mnie. No, po co? Chłopie, po co? Po co? Po co wy mnie bijecie? I tak mnie nie, nie zabijecie. Dobra, nikt mnie nie goni. Buduję się na spawna. Buduję się na spawna, dawajcie. A, nie mogę, nie mogę. Wow. Wow. <laughs> No. Tak, musiałem na schodki trafić. Dobra, muszę dojść i spychać ludzi moim sposobem. Dobra, udało się. Udało się. Udało się. Dobra, idziemy. Idziemy. No nie, ktoś mnie będzie próbował zrzucić śnieżką. Nie trafił. Nie! Kurde, no na, na kraniec tego bloku trafiłem. Nie dało się inaczej, nie dało. Dobra, y, ja chcę od tej strony. No, jak? Dobra, na schodkach! Na schodkach zrobiłem, let's go. Buduję się do góry. Dobra, buduję się tak. <laughs> Nie.
Nie! Ale klacza zrobiłem! Klacza zrobiłem, ale nie wiem, laga i nie zrobiłem. Jezus. Czekaj, bo ja nie wiem, jakiś aktywator, ale nie wiem, jak się sprawdza, gdzie się ma aktywatory. Ten serwer to w ogóle jest przekminowany. Zostaw mnie! Proszę. Proszę, proszę, <laughs> proszę. Proszę, proszę, proszę. Proszę. Pro... Let's go, dobra, wyszedłem. Parkour. Tak, super par, y, parkour. <laughs> Nie umiem nawet przejść parkoura z oszukiwaniem. W ogóle chcecie I P do mojego serwera? Bez lifestyle'u, ale jest, y, jest y, po prostu y, no P V P jeden kropka osiem. No nie, znowu mi kursor zleciał. Znowu. Co jest, chłop, co zleciał z góry? Z parapetu zleciał na mnie. To jest w ogóle... Tak, to jest drewniany miecz. Czekamy, aż ktoś tutaj będzie i go, i go spychamy. To jest, to, to jest mój patent na grę. Tak, wiem, że chamski, ale... <laughs> Dobra. O, nie, spadłem. Dobra. Nie, ten, ten chłop jest botem. Ten chłop jest botem. No, ten chłop jest botem. Ten chłop jest botem. Dobra, widzowie. To chyba by było na tyle. Wiem, wiem, że krótki odcinek, ale to tak na szybko robię, nie? Tak na szyb-, tak na szybko. I podobało, podobało wam się intro? O kurde. Dobra. Yy, no i co? No i pa, widzowie.